Eteryczne rysy twarzy na pozór wyglądają łagodnie. Są piękne, zniewalające. Gdy przypatruję się fotografii złocistowłosej piękności, kiełkują we mnie nieznane mi dotąd uczucie żądzy, chęci posiadania, uległości. Padnę jej do stóp, gdy tylko tak rozkaże. Kobieta ze zdjęcia zrobionego telefonem jest dominująca. Miałem okazję poznać smak jej pogardy. Zasmakowałem uczucia niższości. Pragnę więcej. Chcę być przy niej, gdy tylko zapragnie mojej bliskości. Uklęknę przed nią, jeśli zechce mnie przyjąć w swoje ramiona. Nie pozwolę, by jakiś inny mężczyzna oplótł wokół niej swoją pajęczą sieć. Ona należy do mnie. Pokażę jej, że jestem jej godzien. Zdobędę ją. Będziemy razem. Już niebawem.